Get ready for the next battle. Battle. Battle.
Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, a przed wami pierwszy odcinek jednej szesnastej versus Świerszczu versus Geradot. No i cóż, mamy przeciwnika, który ma tutaj, widzę, build hybrydę, no tak to wygląda, że prawdopodobnie po tych jednostkach, które widziałem, jest to światło połączone z moc... Na pewno ma eksperta obrony i na pewno ma eksperta dowodzenia, to oznacza, że jest to raczej bohater, który może z tym moim konkurować na tle właśnie niestety takim, jakim nie chciałem, żeby mógł konkurować, no ale cóż. Eee, dobra, no. Będziemy sobie myśleć, co tu z tym fantem zrobić później. Na razie, mm, na razie to wybiega, znaczy nie, to wybiega, to wybiega i powinno być teoretycznie yy, niestety za moim yy, minus cztery jeszcze dodatkowo, super. Akurat dzisiaj się nie opieram na ataku zbyt mocno, więc... Ale nie chciałbym stracić w głupi sposób. <clears throat> No właśnie na przykład jego, nie? Więc się ustawię w te, tak, no i ona ma duże szanse na to, że będzie przed tym smokiem, ale nie jestem tak do końca pewien. Eee, nie, oby nie okazało się, że dostanę gdzieś tam po kątach od niego. A tak to powinno być dobrze. No i dobra, nawet, nawet jest tak, jak planowałem, żeby było. Czyli tak, ekspert e, morali, odporność na ogień, czyli się spodziewał. Okej. Się spodziewał, ale na całe szczęście nie aż tak jak myślałem. E, czyli będę w stanie go nadal e, tą ziemią klepać. To całkiem solidnie. Dobra, ustawmy się tutaj. Myślę, że mogę go wystraszyć spokojnie. A, udało mi się dobić to oświecenie? Nie udało, więc nie mogę sprawdzić, co ma. No niestety. siedem sztuk. No nie tak dużo z kolei, nie? Nie tak dużo, ale ja strasznie mało mu obrażeń zadałem. Jak tu podejdzie, to niedobrze, bo smok jest odporny na ziemię. No ale jeżeli faktycznie skończy się na tym, że on tutaj będzie mnie łoił, a chyba tak będzie, to w takim przypadku ładnie tu wejdzie teraz. No trudno z tym łucznikiem, no. Jakoś przeżyje go może. Może przypakuje ten ta władczyni sukkubusów. Ale tutaj wchodzi piękny gradzik i widzę, że nie ma żadnych odporności, więc jest super. I tak ona, ta, ta, ta moja zmora ginie, więc ona miała go tylko tutaj zatrzymać. Dobra. Nie ma odporności.
Yy, pięćset, no właśnie, tu czterysta. pięćdziesiąt siedem ich. Szkoda. Tutaj dwie sztuki. dwadzieścia pięć łuczników by poszło. No, jakby nie to, że się tak ładnie mi tu zebrał, no to trudno. Morko. Wiem, że odpierasz, ale jak już się tu ustawiłeś, to... No to bardzo złe było. Akurat ten... Minus cztery morale? O kurde. To ja mam minus dwa, nie, minus jeden, on mi daje jeszcze jakieś minus cztery. No tak, to piękny build ma przeciwnik, ale okej. Nie będzie to aż takie straszne. Może. Może jak mi nie będzie przeszkadzał zbytnio, to nie będzie straszne. Yy, ja bardzo bym tylko chciał, żeby tutaj było... Yy, no bo tak, bo żadnych czarów mi odpierał nie będzie, czyli mogę sobie... Dobra, spoko. Yy, czyli mogę sobie na razie... Do kogoś dolatujesz? Teoretycznie, no nie. Ściągać kogoś nie ma sensu do siebie. Yy, ja wiem, no defa, chyba ja chcę wytrzymać jak najdłużej. Dobra, zawsze to trzech... No i, pięk i pięknie, i pięknie, będzie mnie trollować. Nie, no ogólnie to, to w takim razie, jeśli tak to ma wyglądać, to niestety, no przykro mi, ale on to no niestety wygra, no. Jeżeli takie rzeczy się dzieją, że mój, że, że, no wiecie, on by go zabił, nie? Generalnie, nie wiem, ze trzydziestu pięciu by ściągnął przy szesnastu ataku. E, osiemnastu ataku, no. Do trzynastu. Być może weszłyby piekielne ognie, co jest mega spoko. E, prawdopodobnie ten łucznik by nie stał. No a tak to stało się, co się stało i... No i właśnie, i właśnie, i o to chodzi, nie? Aj. Dobrze, że chociaż to go ubiło trochę. No dobra, no. Trzeba będzie go wykończyć. Okej. Yy... Nie no, na razie chyba nie ma co się przejmować. No bierzemy tak. Idziemy troszeczkę do przodu, bo nie ma co też stać w miejscu. Oj, zahaczyłem mikrosorki. No i się wstrzelił nasz przeciwnik strasznie. Oj, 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 jeszcze ten heros strasznie do przodu chodzi. No nie będę zachwycony tym, co tutaj za chwilę się stanie. Przyznam, że wybór, w ogóle strasznie dziwny wybór był tutaj. Weźmy się...
Yy, dobra. Pozbądźmy się go. Mm, coś dostał. Fire damage. No dobra, coś tam poszło. Brama. Myślę, że tutaj. <clears throat> Bardzo neutralne położenie bramy. Teraz tak, nadal mam tutaj do zabicia cztery jednostki. Jeśli się ona tam jakoś mocno nie ruszy. Jak się ruszy, to tu mam dużo jednostek do zbicia. To też nie jest problem. Tu się pojawia imp, więc następny strzał będzie tak czy inaczej trochę zaabsorbowany. O, bardzo dobrze, żeś tu wleciał. Oj, pięknie, pięknie. Pięknie. osiemset pięćdziesiąt pięć. No nie, chyba nie ma sensu. Na razie jeszcze przynajmniej. Mogę walnąć kulkę. Kulka za tysiąc. A tutaj za tysiąc dwieście. No dobra, to tak. Okej. Okay. dwadzieścia jeden spell powera, czyli on będzie chciał się wskrzeszać. Mam nadzieję, że już nie będzie co wskrzeszać w pewnym momencie. Dobrze, że tutaj przeszedł. No tylko, że mimo wszystko... Yy, znaczy no trochę go wyczułem, bo jednak mam to odsunięcie, ale no z drugiej strony jest yy, jego ten... Jest jego, kurczę, ta... To moralowanie. No ciężko będzie. Mogę go okładać kulką, ale niestety nie da mi to żadnego efektu. Dobra, trochę wpadł w pułapkę. trzy, pięć. Czekaj. On będzie pewnie chciał podejść, no to, to nie, to chyba trzeba okładać go po prostu. Chodźmy. Brawo. Dobrze, udało się. <laughs> Mogło się zawsze nie udać. Eee, smoka przyładujemy sobie. Dobrze, i chodź, i bum. Też ładnie. Jeden damage'a. Chodź tutaj i myślę, że to całkiem fajnie może zadziałać. Dobra, niestety nie dostał bonus damage'a. Mm. Rozejdą się, no to trzeba będzie szukać innego miejsca do, do walenia po, po nim, ale możemy zabić tego druida. Widzę, że nie ma uniku, więc na pewno nie wytrzyma kolejnego strzału.
siedem prędkości. Weź się schowaj tutaj. Aż tak mnie nie troluje, ale w najważniejszym momencie, czyli za moment, już na pewno nie będę miał tego, tego ruchu, bo to jest fajny moment, bo mogę zezłomować do końca jego, nie? Dobra, <laughs> wskrzeszaj, wskrzeszaj, bo to twoje ostatnie wskrzeszenie, jak dobrze pójdzie. Jeżeli teraz się jeszcze... Hmm... Dobra. To wręcz pięknie się ułożyło. Trzy jednostki pod gradzik, to jeszcze raz spokojnie mogę sobie... Też nie wiem, czy strategicznie nie zagrać i... Poczekaj, pomyślę. Może zróbmy to strategiczne zagranie. I teraz tak, czterysta to mu nic nie zrobi. Implo za osiemnaście. Nie, musiałbym sześćset czterdzieści. No dobra. Nie ma co dawać mu. Okej. Głowy. Ładuj. Oj, serio? No dobra, no to cóż, dawaj tego, bo to strategiczny gość. Nie pomogło. Hmm, ten łucznik zaboli po raz kolejny, ale to już też jego ostatnia tura. Cześć, pięknie. Eee, zostały te dwie jednostki. Coś tu błysnęło? Zostały te dwie jednostki, no nie ugram tego. Jedno wskrzeszenie przeciwnikowi wystarczyło. Mhm. Zobaczmy, co ten zaprezentuje za chwilę, bo może być tak, że jeszcze jakoś tam się utrzymam. Na przykład wybuchaniem. No on, jeżeli nie ma regeneracji, bo być może jej szukał. Widziałem, że poszedł na prawą ścieżkę za pomocą tego yy, widzenia. Dobra, dobra, dobra. Yy, ja to jednak jestem za tym, żeby mu przypakować. A, kurde. Niestety będzie w diabła. Czekajcie, poprawię kamerkę. No nie, o, ho, ho, cztery diabły zabił. No już to widzę, jak zabija cztery diabły tym łucznikiem. Dobra. Eee, raczej, raczej mocno w to wątpię, miałem na myśli, że, że diabeł został zabity <laughs> przez łucznika w ilości cztery sztuki. Dobra, fajnie, że znowu minus moralujesz. Bardzo mi to na rękę. Super, super. Straszne. Tu leci grad kolejny. Pięknie będzie. On się nie ruszy, nie może stąd ruszyć. Wszyscy dostaną. A on jest bidny już w H P K. Więc no, będzie fajnie.
siedem. Pozbyłem się ciebie. No ty jesteś kurna mocarny. A on właśnie mi ciebie zasłonił. Jestem mega ucieszony z tego. To ty wybuchasz. Co by się nie działo. Jeżeli on cię teraz zabije, to wybuchasz. Yy. Wow, ładnie. No i ty w sumie, no co, zrobisz coś czy nic nie zrobisz? Tak w teorii, no dobra, tylko siedem, czyli to był twój ostatni strzał. Yy, dobra. Może, może to siądzie? Um? No dobrze, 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 że masz te swoje minus morale. Jakby nie to, to kurde wygrana gra momentalnie. Eee. Yeah. Sześć sztuk mi zostało. Ciekawe, czy ja mam wskrzeszenia, bo jak tak, to jeszcze jest win. Mm, wskrzeszenia? Oczywiście, że mam. Dobra, robimy tak. To oczywiście nie jest win, drodzy widzowie. Porażka. piętnaście. pięćdziesiąt siedem, ładnie. Dobra, no ile razy będziesz, kurde, miał te... To czy możesz wreszcie dostać obrażenia od ognia? Przecież to jest dramat, że ja dostaję go tak mało. No i co? I kurde Sylwan, który raz zdążył wskrzesić. Raz. Wygrał z demonem, który miał zarąbiste statystyki. No kurde. Żadnego czaru nie odparł. Kurczę, przepraszam za taką słabą grę, ale sądziłem, że Sylwan polegnie na tą taktykę. Zresztą zwykle, zwykle nią wygrywam na Sylwan i jest to dosyć skuteczne. No cóż, teraz zagramy sobie kolejne, kolejną grę Sylwanem. Ciekawe, jak to pójdzie. No, przegrana w pierwszym meczu w jednej szesnastej już dobrze nie wróży. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć.